Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w obiecanym drugim odcinku Pokémon The Pit. Możecie się zastanawiać, dlaczego zostałem P N G-tuberem i nie ma mojej kamerki. Otóż nie czuję się najlepiej, a poza tym, e, <laughs> jakby, jeżeli będę chciał to nagrywać dalej, to ja dzisiaj, dokładnie za niecałe pięć godzin, będę miał zabieg usuwania ósemki. I usuwanie ósemki sprawia, że człowiek jest dziwnie spuchnięty. Nie chcę, żebyście mnie widzieli w takim stanie, więc pozwolę sobie darować. Może tym razem zostanę panem Ethanem, bo zawsze podobał mi się design tej postaci. Jestem na nowej wersji, a nie przypomnę sobie niestety dokładnie numeru. Może, może mam gdzieś zapisane, zaczekajcie. Pokémon The Pit, nie, to jest Gen dziewięć. <laughs> Po prostu zapisałem sobie to jako Gen dziewięć. Jakiś download, coś takiego, już wiem. To jest wersja dwa kropka trzy kropka dwa. Ogólnie od kiedy nagrałem poprzedni odcinek, to powstało chyba z pięć nowych, pięć może nie, ale tak ze trzy nowe wersje na pewno powstały. Także wiecie, trochę się zmieniło, no ale, no ale cóż. Ostatnio graliśmy na modzie Despair i to było bardzo, bardzo, bardzo trudne. Natomiast czy ja chcę... A właściwie to dlaczego nie? Dlaczego nie miałbym znowu zagrać na trybie bardzo trudnym? Jeżeli będziecie chcieli, to zagram na trybie łatwiejszym, ale nie dziś, nie dziś po prostu. Możemy zacząć Grotlem, Doliwem, Vivilonem, Venomothem. Okej, dwie roślinki, dwie y, muchy, git. Jest Vapor... Hey, did you know? <clears throat> Jest Zorua, jest Tadbulb, Cursola i Bisharp. Oh! Znaczy, <laughs> powiem tak, ten Vaporeon jako Chonky Boy brzmi super. Głupi bym był, bym był, gdybym nie wziął Bisharpa, więc no, nie jestem głupi, nie aż tak, okej? Okay? I jako ostatnia możliwość... A na którym level... Nie, to przez kamień się zmienia. To się zmienia przez kamień, Tadbulb przez kamień. Oh. I mean, Cursoli nie używałem nigdy poza showdownami. Showdownami, uga buga. <clears throat> Słychać, że nie czuję się najlepiej, prawda? <laughs> więc, więc wezmę ją, wezmę ją. Zobaczmy szybciutko, jak wygląda nasz składzik. Mamy Super Potion na nim, Hydration i taki gówno moveset. Jezu mar. Dobra, a Bisharp ma Max Elixir, Adamant Nature! Idealny, ojejku, i ten Metal Claw. Coś cudownego. Dobra, zabieramy itemek i Cursola ma Soda Pop, Perish Body i gówno moveset. Ojejunciu, beznadzieja. Mogę to zmienić? Nie w tym trybie, moi drodzy.
No dobra, to po prostu zacznijmy naszą zabawę. Vaporeon za nami biega, jaki wesolutki. Torterra na początek, wydaje mi się, że to nie będzie miało za dużo roślinnych ruchów. Wow! O, nevermind, <laughs> żyje. Jest git. Jest git, dobra, trzy Swifty, dziękuję, do widzenia. Na początek będę to oczywiście, e, będę srał po prostu speed up buttonem, bo wiecie, jaki ja jestem. A jeżeli nie wiecie, to dlaczego oglądacie dopiero ten odcinek, a nie jakiś wcześniejszy? To jest moje podstawowe pytanie. Czy Cursola ma, ma coś na duchy? Git. Astonish, dziękuję, do widzenia. Overqwil zabił mnie. Oj. A innym razem, jak będę się bał, tam, jak będę się chciał bardziej postarać, to zagram to Nuzlocke, bo dlaczego nie? A mamy od razu Revive. Uważam, że Revive na tym etapie gry nie ma sensu za bardzo. To są bardziej prości przeciwnicy na początku. Dzień dobry panu. <clears throat> I masz pan Dodrio. Może sobie zmienię jednak na Bisharpa. Jakiś Fairy Cutter, bo spodziewam się, że kolejny mon może mnie trochę rezystować. I patrzcie, nawet trafiłem. Git. X Accuracy, Fresh Water i Dire Hit. Ja X itemów nie używam podczas walki, nie będę używał, bo co to za zabawa, nie? Ale nasz szanowny pan ma Sticky Barb. Widocznie od kogoś przejął niechcący. Spoko. Yy, gdzie jest ostatni? Dzień dobry panu. To jest dwuwalka Pawmot i Crocalor. Swift działa na obu. Um, Pawmot uważam, że jest większym zagrożeniem, ale oba rezystujesz, no kurde typie. Oj, oj, oj. Bardzo niefajnie. Wild Charge trochę zaboli, ale przeżyjemy. Git. E, Crocalor musi oczywiście paść, a Cascoon nie jest zagrożeniem. Dziękuję bardzo, wygrałem. I co my tu mamy? Moomoo Milk, Wide Lens oraz Assault Vest. O! Assault Vestik to jest taki, no bym powiedział nawet, nawet. Czy ja chcę używać Assault Vesta na tobie? I jakby bądź co bądź to jest i tak Pokémon tylko do atakowania. Nie będę mógł używać tamtych innych tych ruchów, ale co z tego? Z kolei Wide Lens poprawia celność. Wiecie co? To jednak Wide Lens poproszę. A zobaczmy, Move Relearner. Um, mamy za darmo możliwość nauczenia się kilku ruchów, w tym Stab Water Gun. Nie wyobrażam sobie nie nauczyć się Water Guna. Bisharp może się nauczyć Scratch, a Cursola Perish Song. Świetnie. Dodano w tej wersji też Move Deletera. Gdyby ktoś miał ochotę, no to można pousuwać. Natomiast ja nie mam ochoty. Czy Sticky Barb jest mi potrzebny? Nie. X itemy do widzenia. Dire Hit też się do tego zalicza. Sacred Ash, Revive.
pięć tysięcy! Wypad. Ja chcę jakieś fajne itemki. To sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy. Max Elixir. Ja robię od razu super, hiper, ultra, giga combo. Um, czy mamy T M na knock-off? Istnieje taki? Knock-off. Jest! osiem tysięcy. I Bisharp się go nie uczy? Słucham? Ale to dlaczego? Tak, co? Z jakiej paki? Anyway, gdzie jest Scald? <laughs> Gdzie jest Scald? O tak. <clears throat> Dobrze. A ty mógłbyś mieć Shadow Ball po prostu, przyjacielu. Shadow Ball za osiem tysięcy. To jeszcze coś trzeba sprzedać. Ale zobaczcie, idziemy hiperofensywnie na początek. sześć tysięcy, tak? Co by tu... Mogę Momo Milk sprzedać i mogę, powiedzmy, jedną potkę sprzedać. Git. Yy, czy ja powiedziałem sześć tysięcy? Chodziło mi o osiem tysięcy oczywiście, bo jestem piznięty w ten głupi łeb. Okej. Okay. Gdzie są moje... O właśnie, tak, Shadow Ballek. O, i to jest, prawda, to jest rozrywka. Ten, ten Pokémon mi się już podoba. Ty dostaniesz Scald zamiast Waterguna, kto by pomyślał. <laughs> Więc pójście do tamtej pani, co tam nas nauczała z powrotem, to nie miało sensu. No i dobra, jedziemy piętro numer sześć. Jest tu trener kolejny, który ma Torkoala. I mamy idealną opcję, żeby go skontrować. mister Mime, do widzenia panu. I Ursaluna. Byłbym się, yy, znaczy jakby, byłbym się jej bał, gdyby, gdyby nie to, że mam Scald właśnie. I Scald jest generalnie jednym z najlepszych ruchów, jakie istnieją, także no, trzeba korzystać. Quick Attack, um, wolę to zamiast Sand Attacka. Chikorita, no to może zmienimy tym razem. Furikator, dziękuję, dziękuję kolejny raz, cyk, cyk, cyk. Ja to bym chciał w końcu zacząć grać Cursolą, bo ona sobie tam chilluje w tle. Jakie to jest paskudztwo, jaki brzydki jest ten Pokémon, jeko! Boś! Straszne to jest. Niesamowite. A tutaj jest jakiś Pokémon ukryty. Co ty mi dajesz? Dostałem nugget. Fajnie. O! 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 Oczywiście, że tak. Co się może stać, prawda? Um, Leer. Nie, to nie ma sensu. Ja muszę go atakować. Furikator jako jedyny, który coś może zrobić. No i nie przeżyjemy ostatniego ruchu. Eee, Vaporeon? O, może Scald jakiś taktyczny, co? Dobrze, że Arceus na początek wcale nie jest aż tak broken, ale no kurde. Gdyby nie to, że miałem ruch, który co turę jest mocniejszy, to by nie było wesoło. Um, to jest piętro numer siedem. Obawiam się, że bez wyleczenia mojego sprzymierzeńca nie będzie tak łatwo. Więc Revivik. E, nawet nie zamierzam udawać, że go nie potrzebuję. I idziemy dalej, no co? Houndoom.
Dobrze, że mamy Vaporeona. Jaki niesamowicie dobry jest ten Pokémon. Zobaczcie, on ora generalnie wszystko, prawda? Cyk, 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 dziękuję, do widzenia. Już po walce nawet nie zauważyliście, kiedy się zaczęła. No ale dobra, Max Elixir, spoko i Red Card. Uuu. No dobrze, spoko. O, ojejku, naprawdę! Naprawdę? Dobra, dwa Shadow Ball. <laughs> Ale chyba już wiem, co dodam na miniaturkę. No kurde, fajucha. Nie, to było, to było coś mocnego. Spodziewałem się, że będzie dużo gorzej, ale przeżyłem. Um, Dire Hit, useless. I takie tam inne pierdoły. E, b, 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 Gdzie jest ziomek? Dzień dobry panu szanownemu. Czemu pan pod wodą sobie, prawda, istnieje i oddycha, kiedy pan oddychać tutaj za przeproszeniem nie powinien? E, ile mi teraz zabierze Toxic? Tyle co nic, rozumiem. Venipede, ty gnoju. Wygrałem i tak. <laughs> Dobrze. Um, full Restore, Kasib Berry, cokolwiek by to nie robiło, bo nie pamiętam. I, i to tyle. Dobra, i ile mamy? Mamy szmalu? trzy dwieście, strasznie mało. Oczywiście posprzedajemy pierdoły, takie jak to, takie jak to, takie jak to. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Red card. Nie wiem. Zoba- zobaczymy, po prostu na razie to zostawię. Kasib Berry może się przydać na, na naszego ducha. Także spoko. Możemy zacząć się bawić w jagódki, bo ty masz, ty masz dobrą naturę, ty masz fenomenalną naturę, a ty masz beznadziejną. <laughs> Więc e, Modest oczywiście bym cię zrobił. To jest Vitamins. Mm, pomyliłem się. To są Mintsy. Modest, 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 Modest. I nadal mamy w cholerę pieniędzy. Ability Capsule i Ability Patch zmieniają nam abilitki na zwykłe lub na hidenki. Ale czy my mamy abilitka, jakąś abilitkę, która by mnie ciekawiła? Tak szczerze, średnio. Co ma Bisharp? Ma Inner Focus, ty masz Perish Body, a ty masz Hydration. Co najwyżej Water Absorb by mnie interesował. Ale wodne ataki są tutaj tak rzadkie, że, że to jakby nic nie zmienia w tym momencie. Więc weźmiemy Megas. <laughs> Chciałbym. Edit I Vs mogę... Nie, tego nie chcę robić. E, witaminki, witaminki. To zwiększa atak. I mean... Nie wiem, ile, ile tego potrzebuję, nie?
Kupimy na razie pięćdziesiąt. Nie wiem, nie używałem nigdy takich witamin. Modest Mint oczywiście na ciebie i Muscle Feather leci w ciebie, żeby base attack ci wzrósł. Zakładam, że to są po prostu E V-ki, ale to muszę spamować w przycisk, ojejku. <clears throat> No dobra, pospamujemy sobie trochę. I czy on teraz ma pięćdziesiąt E V-ek w ataku? View stats sześćdziesiąt pięć. A, no tak, bo to ten, ojeju. A jak to mogę zresetować, halo? Bo E V-ki to się wbija w oparciu o to, z czym walczysz. O. To powiedzmy, że na razie nic z tym nie mogę zrobić. Mamy jeszcze szmal? Mamy niewiele. Pre-Evo Moves to jest coś, co mnie interesuje. Więc sell. <clears throat> Przepraszam najmocniej, ale no nie czuję się najlepiej, tak jak mówiłem. Sprzedamy to i zobaczmy Pre-Evo Moves. Nic! Egg Moves, nawet nie mam na to szmalu. Dobra, nie tym razem. Eee, o, jakie ładne piętereczko. Dzień dobry, szanownej pani. Wooper. Do widzenia. <laughs> Cleffa. Dobrze, że nie jesteś normal typem. Do widzenia. Ej, to mi się podoba. Ten Pokémon wreszcie zaczął coś robić. Ribombee. Do widzenia. Golbat. Do widzenia. I Carracosta. Coś mi się wydaje, że on mnie zaora. Ej, zobaczcie, ten jeden raz, kiedy by mi się faktycznie przydał ten Water Absorb, to go nie miałem. Niesamowita sprawa. X-Accuracy, Zoom Lens oraz Revival Herb. Uuu, to chyba daje nam dużo pieniążków w razie co. Play nice, spoko. Iron Jugular. Dlaczego? Dlaczego takie mocne rzeczy są? O co chodzi? Wypadł mi z tym. Vaporeon ma Baby Doll Eyes. Nie, nie chcę. A Metal Claw oczywiście w Florgesa. Z jakiegoś powodu mam cholernie mało H P. Muszę bardzo uważać. Yy, <clears throat> to może, może ja się jednak troszeczkę tylko podleczę. Odrobineczkę. Nie żebym się... O Boże jedyny! Dlaczego? Dlaczego nagle Urshifu? Fighting atak jest obvious jak cholera. Bulldoze działa we wszystkich, prawda? Uff, no przynajmniej ten Urshifu nie żyje. Dlaczego Gligar? Gligar z knock-offem. Bulldoze oczywiście mnie nie zabija. O! Jest szansa, że wygram to nawet. E, żartowałem, nie mam takiej szansy. No, przegrałem, moi drodzy. <laughs> Cóż, uważam, że to trochę mało jak na odcinek.
A, ale jak chcecie, to ja po prostu <laughs> zakończę ten film, a następny odcinek nagram za chwilę, więc będziecie mieć nawet dwa odcinki w tygodniu z tego, bo to się bardzo szybko i śmiesznie nagrywa. Więc było bardzo miło. <laughs> Niestety nie wychylałem się i mam tego konsekwencje. Trochę źle to rozegrałem, no ale trudno. <laughs> Do zobaczenia w takim razie w następnym odcinku. Bajo!